Sorry, że zapomniałem. Znaczy, że nie wstawiłem odcinku o 12, ale zapomniałem. No bo zapomniałem, bo byłem u kolegi na urodzinach i w ogóle wyleciało mi z głowy, żeby zrobić to dobra. Widzowie, ktoś do mnie zadzwonił. I zapomniałem, i to będzie taki krótki odcinek, co sobie zagram w Block Dasha. Nie wiem ile, ja go nawet nie będę montował, ale widzowie, zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, ja go po prostu tak dodam, bo jego nie chcę go montować, nie będę montował go. Nawet go chyba na shortca, <laughs> nie no, nie dam go na shortca. I sorry, że zapomniałem. No zapomniałem, wczoraj mi wyleciało, żebym nagrał. Wczoraj mi wyleciało, żebym nagrał. A dzisiaj byłem u kolegi na urodzinach i nie wiedziałem. No wiecie, o co chodzi. Czasami są jakieś sprawy. Nie, nie idę do ciebie do grupy. Śpię. Żartuję. <laughs> Oh my god, oh my god. Oh my goodness. Nie, tylko nie spadaj. Ja spadnę. Widzowie, to już będzie na tyle w tym odcinku. I jutro już będzie odcinek. No, dobra, pa.